Rząd USA bierze się za mikrotransakcje i rozważa ich regulację. Paweł Sasko wziął udział w wywiadzie, gdzie zdradził, że priorytetem dla całego studia jest obecnie Wiedźmin 4, a nowiutki Cyberpunk rozwijany jest w trzech krajach. Otrzymaliśmy nowe informacje na temat Ghost of Tsushima Director's Cut na PC-ta, w tym chociażby wymagania sprzętowe, czy informacje o rozgrywce międzyplatformowej. A także pod koniec porozmawiamy sobie o grach usługach, które prawdopodobnie są na odwrocie, aczkolwiek większość deweloperów chce mieć je w swoim portfolio. Subskrybujcie kanał i zaczynamy. Jak wiadomo, ostatniego czasu jest naprawdę wielka nagonka na mikrotransakcje. Zresztą w sumie no nic dziwnego, Dragon's Dogma, że tak to powiem, otworzyła oczy wielu graczom, że coś tutaj wymknęło się lekko spod kontroli. Zresztą na temat mikrotransakcji to chociażby w Dragon's Dogmie 2, czy ogólnie w Ubisoftie, ponieważ ten temat również poruszaliśmy, rozmawialiśmy na naszych streamach, także jeśli nie oglądaliście, to serdecznie was zapraszam, czy to na właśnie na kanale, żeby obejrzeć sobie całą powtórkę ze streama, czy po prostu na Lootbox 2, czyli kanale, gdzie po prostu robimy szoty i możecie sobie bez problemu obejrzeć. Mikrotransakcje, jak wiadomo, wiążą się z dużymi kontrowersjami, dlatego Biuro Ochrony Finansów Konsumentów, w skrócie CFPB, wydało oświadczenie, w którym analizują jakby no wszelkie mikrotransakcje w grach wideo i światach wirtualnych. Ich zdaniem twórcy coraz bardziej postrzegają produkty jako takie systemy bankowe i płatnicze, które po prostu ułatwiają przechowywanie i wymianę pieniędzy. W związku z czym organizacja ma w planach badać teraz gry, platformy z grami takie jak Steam, Uplay czy Ubisoft Connect, a także jakieś różne serwisy, aby zapewnić po prostu przestrzeganie przepisów ochrony finansowej. Co ciekawe, całej sprawie zaczęli się przyglądać po wzroście zgłoszeń, w których gracze płakali, że zostali oszukani na różnych platformach i nie otrzymali żadnej ochrony, czy to z tamtej strony, czy właśnie od rządu. Amerykanie w każdym wieku przeliczają miliardy dolarów na waluty używane w rzeczywistości wirtualnej i na platformach gier. W miarę jak coraz więcej transakcji bankowych i płatniczych odbywa się w grach wideo i światach wirtualnych, CFPB szuka sposobów ochrony konsumentów przed oszustwami. Organizacja nawet wydała dokładne dane, jeśli chodzi o 2023 rok, ponieważ możemy się dowiedzieć, że amerykańscy konsumenci wydali prawie 57 miliardów dolarów na gry, w tym na różne sprzęty, oprogramowanie i transakcje, takie jak wymiana dolarów na wirtualne waluty lub inne aktywa związane z produkcjami. Warto dodać, że są to jedynie Amerykanie, a świat ma naprawdę wielu innych graczy, także jestem ciekawy, jak ta liczba wygląda w przypadku jakby całego świata. Jeśli chodzi o sam temat badań Biura Ochrony Finansów Konsumentów, no to spotkał się on z dosyć dużą dyskusją w sieci. Według użytkowników regulacje związane z mikrotransakcjami zaburzą niejako taką równowagę pomiędzy konsumentem a deweloperem, bo jakby nie patrzeć, z jednej strony potrzeba takiej ochrony gracza przed jakimiś potencjalnymi nadużyciami, ale z drugiej strony chodzi o obawę, że regulacja może ograniczyć swobodę twórców i dostępność produkcji. Samo rozwiązanie tematu zajmie jeszcze bardzo długo i jest to problem taki trochę na większą skalę, ponieważ naprawdę wiele gier posiada mikrotransakcje i bardzo ciężko będzie je wszystkie wyplemić. Pod sam koniec dodam, że organizacja przyjrzała się także pudełkowym produkcjom i zauważyła, że informacje o samych mikrotransakcjach są bardzo słabo ukryte, przez co wiele osób nabiera się na jakby fakt, że po prostu kupują produkcję, a w nich znajduje się mikrotransakcje, których na przykład nie chcą w swoim tytule, który sobie tutaj będą kupować w sklepie. Kiedy mamy pudełko z grami, no to wiadomo, z tyłu znajduje się informacja, ale taka bardzo mała informacja, jak obecnie widzicie teraz na ekranie, że content w grze może być płatny. I Ich zdaniem jest to bardzo słabo ujęta informacja, dlatego lepiej, gdyby właśnie twórcy udostępniali coś tego typu, jak widzicie obecnie. Dajcie w ogóle znać, co wy o tym temacie myślicie i może przejdźmy w ogóle do kolejnego newsa poświęconego CD PROJEKT RED. Bo jakby nie patrzeć, polskie studio ma obecnie wiele projektów, nad którymi pracują i nawet ostatnio podczas raportu finansowego dowiedzieliśmy się, na jakim poziomie się one obecnie znajdują. Z informacji wynika, że jeśli chodzi o świat Witchera, no to mamy Polarisa, Siriusa i The Witcher Remake. Jeśli chodzi o Cyberpunka, no to jest Orion, a jeśli chodzi o samo takie new IP, no to mamy Hadara. Dobrze znany wszystkim graczom deweloper Paweł Sasko miał ostatnio okazję wziąć udział w wywiadzie dla Aftermath, gdzie poruszył kilka ciekawostek dotyczących przyszłych produkcji CDP-u. Powiedział na przykład, że nowa wiedźmińska saga to priorytet dla studia i obecnie wszystkie siły skupione są wokół projektu Polaris. To znaczy, może nie wszystkie, ponieważ pamiętajmy, że mamy trzy projekty, nad którymi obecnie twórcy pracują, aczkolwiek Polaris jest tym, nad którym właśnie najbardziej się skupiają obecnie. Dodatkowo powiedział co nieco na temat nadchodzącego Cyberpunka, oczywiście nie 2077, a tego nowego, ponieważ z powodu crunchu, który miał miejsce we wrześniu bądź tam październiku 2020 roku, w trakcie robienia Cyberpunka 2077 wypracowali oni specjalną technikę tworzenia gier, dzięki czemu mogą robić kilka produkcji jednocześnie. I w tym samym poinformował, że część z ekipy z Cyberpunka 2077 została przekierowana do pracy nad nowym Wiedźminem. Pozostała reszta działa natomiast nad nowym Cyberpunkiem i co ciekawe, ekipa, która właśnie nad nim pracuje, składa się z trzech różnych ekip z trzech różnych krajów. Dokładnie mówiąc, mamy tutaj USA, Kanadę, a także Polskę. USA w projekcie stanowi taki jakby filar, gdyż to właśnie tam powstaje nowy Cyberpunk i jest to taka główna siedziba całego projektu. Kanada stanowi wsparcie inżynieryjne dla projektu, a jeśli chodzi o zespół w Polsce, no to składa się on z doświadczonych artystów, którzy pracowali nad dodatkiem Phantom Liberty. Większość menadżerów i reżyserów, którzy pracowali przy Cyberpunku i Phantom Liberty, pracuje nad kolejną częścią. Niektórzy liderzy również. Wszystko zależy od potrzeb projektu w danym momencie. Chcę mieć pewność, że całe DNA zostało zachowane i nadal będzie obecne w kolejnej grze. Czas więc przejść w tym momencie do Ghost of Tsushima Director's Cut, ponieważ ostatnio dostaliśmy całkiem dużo informacji na temat projektu, jak chociażby na przykład wymagania sprzętowe. Co ciekawe, już od bardzo, ale to naprawdę bardzo dawna krążyły informacje na temat plotek właśnie portu Ghost of Tsushima na PC-ta i kilka miesięcy temu otrzymaliśmy informację, że serio coś takiego będzie miało miejsce, no i całe szczęście, ponieważ sam na PlayStation 4 czy na PlayStation 5 nigdy nie przeszedłem Ghost of Tsushima i zrobiło się to już w przypadku takiej naszej ekipy bardziej memem, jeśli chodzi o moje przechodzenie Gota. Także jeśli trafi tytuł na PC-ta, no to jest większa szansa, że to po prostu przejdę. W każdym razie port Ducha Tsushimy będzie pierwszym z nową nakładką od PlayStation. Dokładnie mówiąc, jak możemy zobaczyć obecnie na ekranie, wyświetla się na przykład taka lista znajomych, trofea, profil i ustawienia, a to wszystko możemy osiągnąć przyciskami Shift plus F1. Dodatkowo sama nakładka pozwala obsługiwać nam rozgrywkę międzyplatformową, dzięki której gracze na PC-tach będą mogli łączyć się z użytkownikami PlayStation 4 czy właśnie PlayStation 5 i grać chociażby w Ghost of Tsushima Legends, bądź rozmawiać przez czat głosowy. Warto też przypomnieć, że Ghost of Tsushima sama nie trafia jakby na kompy, ale także trafia ona z rozszerzeniem Iki Island, a także wspomnianym już przeze mnie trybem kooperacji Legends. Jeśli chodzi o najniższe ustawienia, no to do zagrania potrzebny będzie procesor Intel Core i3 bądź Ryzen 3 Jeśli chodzi o kartę graficzną, to mamy tutaj chociażby GTX 960 bądź Radeona RX 5500 XT, 8 GB RAMu, a także 75 GB wolnego miejsca na dysku HDD, chociaż bardziej SSD jest polecany. Jeśli chodzi o wysokie ustawienia, no to mamy tutaj i piątkę 11 generacji, RTX 3070 bądź AMD 6800. W tym wypadku potrzebne już będzie 16 GB RAMu, a także 75 GB na SSD. Jeśli mamy tutaj osoby, które już mają takie bardziej wymagające komputery i lepsze, no to tutaj mogą sobie pograć w tym Very High za sprawą i piątki 11 generacji bądź Ryzena 5 5600, a także RTX 4080 bądź AMD Radeona RX 7900 XT. Oczywiście 16 GB RAMu, a także 75 GB SSD. Dodatkowo tytuł otrzyma pełne wsparcie dla Nvidia DLSS 3, AMD FSR 3, a także Intel XeSS oraz monitorów Ultra Wide. Ostatnio też właśnie Brian Fleming, czyli współzałożyciel Sucker Punch, wyraził swoje podekscytowanie całym projektem i całą premierą ogólnie Ghost of Tsushima na kompa. Jesteśmy dumni, że nasz partner Nixxes przenosi Ghost of Tsushima na PC-ta. To pierwszy raz, gdy nasza praca trafia poza konsolę i jesteśmy podekscytowani możliwością dotarcia do nowych graczy. Jeśli nie śledzicie projektu, no to na szybko wam tutaj przedstawię informację, że data premiery zaplanowana jest na 16 maja, ale jeśli już teraz jesteście zainteresowani zakupem, no to bez problemu możecie nabić tytuł na Steamie bądź Epic Gamesie w formie oczywiście przedsprzedaży. Jakby nie patrzeć, gier usług na rynku gier jest coraz więcej i w sumie można dostrzec to kątem oka, ale niestety, lecz jeśli już jakaś produkcja wychodzi, no to są one średnie i sami musicie to przyznać. Na liście mamy tutaj chociażby Suicide Squad, Kill the Justice League, Skull and Bones, a także Helldivers 2. No dobra, to akurat jest udane, ale w sumie, no dobra, to się nie liczy, ale po prostu wyszło i jest. W związku z tym Game Developer Collective przeprowadził ankietę, w której udział wzięło około 600 zespołów deweloperskich, a badania przeprowadzane były od lutego do marca 2024 roku. Jakby nie patrzeć, ankieta spogląda nieco inaczej na samą monetyzację gier i pokazuje, co deweloperzy anonimowo sądzą o grach usługach. Wynika z niej, że 39% badanych uczestników ma średnie obawy co do trwałości gier usług. 31% jest bardzo zaniepokojonych trendem wynikających z gier usług, 25% bez żadnych obaw spogląda na gry usługi, a pozostałe 4 nie wiedzą. Po prostu. Łącznie wychodzi na to, że w sumie 70% deweloperów martwi się o to, czy tego typu produkcje przetrwają długo na rynku. No i właśnie, jaka jest główna obawa tego wszystkiego? Ano to, że gracze szybko stracą zainteresowanie nimi i patrząc na drugą ankietę, która znajduje się zaraz obok, aż 63% ankietowanych uważa, że właśnie tak się stanie. Zaraz pod tym mamy 62% deweloperów, którzy boją się silnej konkurencji między gigantami, a spora część badanych zespołów martwi się rosnącymi kosztami związanymi z tworzeniem i utrzymaniem tego typu produkcji. Kolejno 34% i 47%. Od razu mówię, że badania nie wskazują w żaden sposób na to, że będzie pojawiać się mniej gier usług. Mimo że właśnie w sumie ankiety mogą na to wskazywać, aczkolwiek wcale tak nie będzie. Deweloperzy uważają, że live service przyniesie im duże zyski, a idealnym wręcz i ostatnim przykładem jest Warner Bros., które mimo słabego przyjęcia Suicide Squad Kill the Justice League wciąż będzie bawić się grami i usługami. Z drugiego wykresu możemy w sumie zauważyć, że deweloperzy coraz chętniej stawiają na płatne DLC-ki w swoich grach i tak zwane lootboxy.
Pozdro. Ankieta GDC wyraźnie pokazuje, iż twórcy chcą zaimplementować tego typu formy monetyzacji właśnie w swoich produkcjach. Przejdźmy może na szybko przez te wszystkie procenty, z których wynika, że 30% deweloperów planuje wprowadzić płatne dodatki do swoich nadchodzących gier. Co ciekawe, jak możemy zerknąć zaraz niżej, jest to wzrost o 9% względem już wydanych najnowszych produkcji ankietowanych. 9% ma zamiar wprowadzić lootboxy, pozdro, bądź inne tego typu mechaniki do tytułów, a 6% zaimplementowało je właśnie ostatnio w swoich wydanych grach. No i właśnie, jak dobrze się przyjrzymy, większość deweloperów nie chce rezygnować z opcji wypuszczenia produkcji na premierę w formie buy to play. No i tak się, moi drodzy, żyje. Ja dziękuję wam za oglądanie materiału, widzimy się jutro o godzinie 16. Serwus!